Hejka wam wszystkim, tutaj Tomkozord, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Zeusa Pana Olimpu i mamy naszą kolonię już e, trochę rozwiniętą. E, musimy zebrać jak najwięcej wojowników naszych, żeby, żeby przejąć e, miasta e, egipskie, chyba fenickie było jedno miasto, drugie, e, no właśnie, egipskie, dobra, nieważne. Zająć te dwa miasta i to będzie koniec tej misji. Chcę tą misję zrobić jak najszybciej, tak jak mówiłem wcześniej, bo chcę po prostu przejść do głównego miasta, bo to tam, wydaje mi się, tamten wątek jest trochę ciekawszy według mnie. A, no i tyle, no co, co tutaj więcej mówić. Sidon, Kartagina. Kartaginę będzie bardzo ciężko zająć. Właśnie, nie, nie egipskie, tylko właśnie, Kartagina. Sidon, e, Sidon, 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 Sidon. Sidon, Sydon po prostu. A to będzie dos-, to będzie łatwiej zająć, na szczęście, chociaż tyle. Panion potrzebuje brązu. W takim razie zaprzestańcie produkcji. Ok, o, ściszę grę trochę. Dobra. Y, nie, to, tak, o, no. I... Dobra. I teraz możecie przyspieszyć produkować trochę brązu. Rzucimy wtedy Pelionowi i teraz możemy z powrotem wrócić do produkcji normalnej. Pięknie. W zasadzie, jak mamy tutaj wszystko rozwinięte, nie potrzebujemy podium, to postawię tutaj jeszcze jeden domek.
Jeżeli będziesz mnie czcił, kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego miasta.
Sorry, ale nie. Nie mogę. Nie, nie dam rady. Sorry, stary. Wiecie co? Możemy zrobić jeszcze tak. Zwiększymy ilość domków dzięki temu, że zrobimy tak. Tutaj zaporę. Opa. I tutaj jeszcze jeden domek. Jeszcze jeden domeczek. Tu. O. No świetnie.
Szczerze radzę, byś się ożenił. Jeśli znajdziesz dobrą żonę, będziesz szczęśliwy. Jeśli ci się nie uda, zostaniesz filozofem.
Ludzie jedzą już za dużo, niedobrze. Ale cóż. Co mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić z tym. Chcemy nasze... Nasze miasto główne chyba zabrać. A, nie możemy. To weźmiemy e, Spartę. Spartę? Tak, weźmiemy Spartę, tak. Spartę możemy jako tako udobruchać e, brązem i oliwkami. Ale brązu nie mamy, oliwek też nie. Okej. Mykeny tutaj Nic sensownego nam nie jest w stanie dać. Tutaj musimy wstrzymać w takim razie produkcję na nowo. Opa. Opa. Jest, dobra. A... Przestań tier. Może by była, byłoby warto zainwestować w jakieś tiery. W sumie. Tutaj byśmy mogli zmieścić jedną, tutaj jakąś drugą. To nie jest zły pomysł, bo tiery są dosyć fajne. Dosyć silne. Dobra. Teraz tak. Troszkę. Jakimś zawijasem będziemy tutaj nasze, naszą drogę prowadzić, no ale nie ma innego wyjścia. Będziemy przez bagna takie, więc tutaj raczej się inaczej tego zbudować nie da. Dobra. Oni tutaj zaraz zrobią tu tierę.
Jeżeli będziesz mnie czcił, kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego miasta.
My raczej zajmiemy ten Sydon. Raczej. O, no właśnie, raczej. No, powinniśmy, udało się. Yy, macie brąz. Nie gniewajcie się na mnie już. Macie drewno. Pomóżcie mi w ataku. Ateny. O, to nic nie da, bo nic nie mam. No, tak. Dobra, możemy w takim razie rozpocząć produkcję na nowo. Zwiększymy płacę. No będzie ok. Pomnik zdobywców, dobra. To my tutaj zrobimy sobie pomniczek, bo chyba tutaj estetyka była do dupy. Teraz na pewno nie będzie do dupy już. A tutaj jak to wygląda? A tutaj potrzeba estetyki bardzo, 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 bardzo.
Jeżeli będziesz mnie czcił, kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego
Oj, tutaj naprawdę potrzebujemy czegoś fajnego. Może staw rybny tutaj troszkę oświetli. No, wyszło nawet. To fajnie. Tyre jest atakowane. Nie możemy pozwolić na to, żeby Tyre było zniszczone. Myślicie. Myślicie wszystko, co mamy. Prawie wszystko. Powinniśmy się bronić tamtym, co mamy właśnie. No dobra. Eee, sprzedajemy rzeźby. Hmm. Uzbrojenie nie będziemy sprzedawać, bo, bo nie mamy, nie ma sensu na razie tego sprzedawać. Możliwe, w zasadzie import brązu byłby spoko, bo nam na razie brakuje tego brązu. Opa. Mniej więcej tak będziemy to trzymać. Potrzebuję więcej robotników teraz. Teraz już nie. Pięknie. Broniliśmy się? Jeszcze walczymy, okej.
Jeżeli będziesz mnie czcił, kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego miasta.
Okay. Coś się dzieje złego.
Żywności nie było, naprawdę? Wow, to mamy duży problem. Musimy sobie zbudować jeszcze Amazonki, czyli Cymę. Cymę weźmiemy, wrzucimy. Port do Cymy. Cymę. Tu. Opa. Cymę. A to hurtownia jest nawet. No to dobra, to my zbudujemy jakoś też hurtownia, zbudujemy gdzie, gdzie indziej, bo nam się nie opłaca e, tracić. Chociaż nie mamy gdzie za bardzo. Tutaj jest miejsce. Dobra. Ryby. dwadzieścia cztery ryby będzie ok. Udało nam się jakoś przeżyć ten rok. Chociaż tutaj już na krawędzi, bo kilka domków już tutaj się ee, no, spadało ich poziom generalnie, to musimy na to bardziej uważać.
Jeżeli będziesz mnie czcił, kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego miasta.
Dobra, tutaj tyle. Tutaj żołnierze. Tutaj estetyka, to musimy poczekać na pomnik jakiś. O, nawet nie. O, dobra.
Spadłem właśnie z Olimpu.
Mamy już powoli e, jakąś armijkę. Zbiera się tam powoli to wszystko. O, Sparta. Będzie mogła zaatakować może. Dobra. Mamy tierę, mamy cztery oddziały konnych, dwa pieszych,
Jeżeli się pojawią, jesteśmy gotowi
już mniej pieszych. Dobra. Spichlerze mamy pełne.
Jeżeli będziesz mnie czcił, kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego miasta.
Dobra, tutaj usuniemy to. Postawimy sobie pomniczek, tak na wszelki. O. Jest jeszcze lepiej. Yy, przepraszam, co tutaj, to tak, takiej sytuacji być nie może. Tutaj podatków nie płacą, po prostu. Nie płacą podatków. Proszę mi tutaj zapłacić podatki. Dobra, my chyba ich zaraz wyślemy na wojnę, bo, bo nie ma na co czekać. Ile jeszcze potrzeba czasu?
Jeżeli będziesz mnie czcił, kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego miasta.
A tu zbroi potrzeba. Dobra.
Dobra, tutaj jednego konia. O, tam też może być. Płacą nam daninę oczywiście. Dobra, potrzeba nam jeszcze czterech koni.
Jeżeli będziesz mieć kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego miasta.
I będzie git. No, pię-, pięciu było, teraz czterech. O. No, jeszcze jeden konik. I ruszamy na wojnę. W takim razie Kartagina. Co ten koleś tu robi, to ja nie wiem. Zostawimy go w domu. Yy, poproszę Spartę. Tak, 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 tak. Będzie dobrze. Super. Sparcie możemy od razu rzucić trochę brązu. A, będzie okej. Hmm. Zrobiłem oliwki u Ateny, a zapomniałem zrobić tłoczni. Genialny jestem. Oliwkę. Tutaj, tutaj dwie tłocznie, jedna. Może być jedna. No jedna będzie tłocznia w takim razie. Albo tutaj druga. Trzy tłocznie będą ok. No, to wystarczy. Czy w ataku wystarczy?
Wdzięczni Fenicjanie oddają nam dzisiaj cześć.
Wystarczy.
Wygnaliśmy znienawidzonych Atlantów z ich miast, a Fenicjanie znowu mogą zająć się handlem i zarabiać olbrzymie sumy. Przygotowujemy się do kolejnych bitew. Pieniądze od Fenicjan pomogą nam naostrzyć miecze i wzmocnić tarcze. Fenickie pieniądze składane do szkatuły wojennej zapewnią nasze zwycięstwo w wojnie z Atlantami.
No i pięknie. I kontynuujemy.
Nasi szpiedzy powrócili z niebezpiecznego zwiadu w atlanckim mieście Kleitos i przynieśli przerażające wieści. Donoszą, że przeklęci Atlanci zbudowali olbrzymią broń, która może powodować zniszczenia na wielką skalę i nie musi się nawet znajdować w pobliżu celu. Widać, że po serii naszych wielkich zwycięstw boją się stawić nam czoła w otwartej, honorowej walce. Poza efektami jej działania szpiedzy nie wiedzą nic o zasadzie działania tej broni. Na szczęście bogowie są z nami i podali nam informacje, których nie zdobyli szpiedzy. Hefajstos, mistrz rzemieślników, znalazł sposób na unieszkodliwienie broni. Jedynie sprytny bohater może prześliznąć się obok fortecy w Lixus, przechytrzyć obronę Kleitos i niepostrzeżenie dotrzeć do broni. Im szybciej zostanie ona zneutralizowana, tym łatwiej ostatecznie pokonamy Atlantów. Gdy pracujemy nad unieszkodliwieniem broni niosącej zagładę, nasi sprzymierzeńcy dzielnie walczą z agresją Atlantów.
Pięknie.
Jak na każdej wojnie, zapasy zużywają się bardzo szybko i wciąż potrzeba ich więcej. Musimy przyjść naszym sprzymierzeńcom z pomocą i dostarczyć im potrzebne towary, aby mogli kontynuować walkę przeciwko Atlantydzie.
Inne miasta, znajdujące się wciąż pod rządami Atlantydy, potajemnie przesyłają nam podarunki, licząc, że pomożemy im odzyskać wolność, a wielu naszych nowych sojuszników wysyła nam dary z wdzięczności za pomoc.
Dobra.
Inne miasta, znajdujące się wciąż pod rządami Atlantydy, potajemnie przesyłają nam podarunki, licząc, że pomożemy im odzyskać wolność.
Zaczynamy. Co? To już było. Panie narrator.
A wielu naszych nowych sojuszników wysyła nam dary z wdzięczności za pomoc.
No dobra. Chciałem to widocznie tak zaznaczyć, rozumiecie, no. Tak dodatkowo. Dobra. Sidon jest wyzwolone, ale wolałbym, żeby byli moją, moimi... Yy, moimi, moimi wasalami. Dobra, ale zajmiemy te dwa miasta. Kartagina też tutaj jest zajęta, apatycznie jest nastawiona do nas, nieładnie. Macie uzbrojonko, e, macie brązik, cztery, bo, bo już muszę troszkę oszczędniej zużywać. Zeusa nie możemy zrobić i tak. A tutaj musimy poczekać trochę na wojowników e, i rzucimy, rzucimy ich na odbicie e, egipskich miast. Kartagina już jest przyjazna, więc jest fajnie. Hmm. Dobra, możemy zająć to miasteczko na przykład. Zaczniemy od tego, bez żadnej pomocy. Zostawimy konnych, nawet jednych. I wysyłamy. Tak, to powinno wystarczyć i tak. Dobra, yy, musimy uzupełnić sobie tutaj naszą yy, nasze statko. Kus i owieczek. Owieczek nie, dobra. A ten ładnie tu błogosławi wszystko, więc bardzo fajnie to nam wychodzi. Jak na razie.
Zstąpiłem właśnie z Olimpu.
Tutaj jest ok, tutaj też jest ok. Podbiliśmy tamto miasto, fajnie. Ilu nam ludzi zginęło? Po dwóch. Dobra, to nie ma tragedii. Wyślemy im jakiś mały podarek. Oliwę, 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 oliwę możemy wysłać. Proszę bardzo, osiem dzbanów oliwy, to jest dużo. Biorąc pod uwagę, że my dużo oliwy i tak nie mamy.
Jestem największym z bogów. Żaden inny Bóg nie da ci tego, co
Tutaj na pewno nie da rady. No właśnie, kamyczki nam przeszkadzają. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba zużyć, e, zużyć, zbudować świątyni Zeusa.
Bo jeżeli by było trzeba, to my po prostu nie mamy tego gdzie, gdzie zbudować, tak? Chyba że usunąłbym całą tą dzielnicę mieszkalną i zbudował to tutaj.
Czy ktoś widział moją włócznię? Jak mogę być strażnikiem bez włóczni? Zbudujcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
No, w ten sposób mniej więcej. No ale...
Czy ktoś widział moją włócznię? Jak mogę być strażnikiem bez włóczni?
No właśnie, ale to, to, to chyba nie jest dobry pomysł.
Zbudujcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
No tutaj w zasadzie mogłem, mogę coś zmieścić, jakąś dzielnicę małą, ale... Dobra, napadamy na drugie miasteczko zaraz. A w tym momencie nawet możemy... O, Memphis. Tym razem zaatakujemy sojusznikiem. Salmis może być. Nie gniewajcie się na nas. Panowie, macie pszenicę.
Jestem największym z bogów.
Oczywiście, że jesteś, jesteś, pewnie. Okej.
Żaden inny Bóg nie da ci tego, co ja.
Okay. O, może drugą sta... A, są dwie stajnie, okej. Myślałem, że jest inna stajnia, tylko... Wtedy to rzeczywiście byłoby trochę za mało tego wszystkiego. Ale jeżeli tak, to nie ma problemu.
Pozdrowienia, śmiertelniku. Tylko ty miałeś odwagę, by wypełnić moje zadanie.
Hefajstos, Odyseusz. Odyseusz jest taki do przyjęcia, bo już go mieliśmy w końcu raz. No, tylko musimy oliwę teraz szybko od, e, odzyskać.
Zstąpiłem właśnie z Olimpu.
Kleitos, Atlantis, Syrakusy, potulne są. Dobra, coś jeszcze tu jest nieprzyjazne? O, możemy odbić naszych centaurów. Aulip, czyli... Myślę, że możemy to zrobić jeszcze przed wysłaniem naszego
Jest z nami wielki i sławny Odyseusz, król Itaki.
Odyseusza. Bo on nam pomoże w walce, tak. Dobra, wszystko jest ok, wszystko chyba było ok, dobra. Żołnierze?
Jestem największym z bogów.
Gotowi są? Dobra, tak, w miarę.
Żaden inny Bóg nie da ci tego, co ja.
Wystarczy, żeby odbić centaurów. Dobra, to powinno wystarczyć. Musi. Nie ma innej opcji. Mhm. Odbiliśmy Aulip, fajnie. Jak Odyseusz wróci, rzucimy go już na misję. Odrzuć. Oczywiście nie potrzebujemy tego. Odyseusz, idź pan, zniszcz tą broń. No rzeczywiście chyba w mitologii Odyseusz był najsprytniejszym herosem.
Udało ci się. Wykułeś swe imię wśród bohaterów.
Spoko. Udało nam się zniszczyć broń Atlantów. Możemy teraz przekazać snopki i ruszać do następnej misji. Yy, I chyba tak zrobimy, bo tutaj raczej nie mamy już co zajmować, chyba że Syrakuzy, ale podejrzewam, że Syrakuzy są jakoś oskryptowane tak, żeby nie dało się ich zająć na razie. Pewnie będziemy musieli później je zająć. Tak samo jak było z, mm, z Troją. Też grałem tamtą misję z Troją. I tam się po prostu nie dało tego zdobyć. Wysyłałem co chwilę żołnierzy.
Dobra, mistrzuniu, opowiem ci o tej tajnej broni, zaczął Odyseusz.
No nie dało się.
Łatwo przeniknąłem ochronę, jaką roztoczyli wokół niej Atlanci. Oni zawsze tkwią z nosem w jakiejś książce. I byli tak zajęci uczeniem się, że nawet mnie nie zauważyli. I była tam cała błyszcząca i czerwona, miała wiele guzików. Nikt nie zwracał na mnie uwagi, więc przekręciłem kilka pokręteł i nacisnąłem jakieś przyciski. A potem ziemia zaczęła się trząść. To oczywiście przyciągnęło uwagę wszystkich tych moli książkowych. Rzucili się na mnie. Nie marnując ani chwili, wylałem mnóstwo miodu prosto na broń. Wtedy naukowcy skoczyli na mnie. Oczywiście nie mogą się równać w walce z herosami, więc w pojedynkę pokonałem ich wszystkich. Musiała być ich co najmniej setka. Tak czy owak, szefuniu, musicie wyruszyć na Morze Śródziemne i zaatakować, bo to dobry moment.
Ho.
Choć nie udało mi się zniszczyć tej broni do końca, to nie będzie ona działać przez jakiś czas. Atlantyda jest pełna naukowców, więc nie potrwa długo, zanim jakiś kolejny jajogłowy wpadnie na pomysł, jak naprawić tę wielką, czerwoną, błyszczącą zabawkę.
No, tak Odyseusza zrobili jak... Jakby był takim cwaniakiem typowym. No dobra. Eee, wyzwoliliśmy Egipt, więc nie wiem, pewnie znowu nam o odwyzwolą.
Miasto powstające z popiołów dawnej twierdzy Atlantów będzie symbolem tego, co czeka cały świat. Wszystko, co kiedyś należało do Atlantydy, stanie się własnością Grecji. Stąd łatwo przeprowadzimy atak na główną bazę Atlantów w Egipcie. To stare i dumne społeczeństwo znane z bitnej i odważnej armii długo znajdowało się pod rządami Atlantydy i niektórzy tęsknią do wolności. Jednak inni Egipcjanie opierają się zmianom. Sakkara, jedna z najstarszych kolonii Atlantydy w Egipcie, już dawno przywykła do dominacji Atlantów. Ludność Sakkary obawia się, że wyzwolenie będzie tylko zmianą okupanta i woli raczej pozostać przy Atlantach, niż spotkać się z nieznanym. Lecz jeśli pozostawimy Sakkarę Atlantom, to szybko zaatakują oni egipskie miasta, które zdobyliśmy. Dlatego nie mamy wyjścia. Sakkara musi zostać zdobyta.
Spoko.
Wygnanie Atlantów z Egiptu nie będzie łatwe. Oprócz oporu Sakkary możemy się spodziewać ataku Atlantów z nowo założonego miasta, które nazywa się Tera i dysponuje potężną siłą militarną.
Otrzymując wsparcie z Lixus, które jest dobrze przygotowane na atak i zdolne do rozpoczęcia potężnej ofensywy.
Zakładaliśmy chyba nawet teren w naszym poprzedniej, e, poprzedniej kampanii. Dobra, zobaczmy, jak bardzo potężna jest. Jeszcze nie ma jej, dobra. Kartagina oczywiście została wyzwolona dla nich. Możemy szybko zająć Sakkarę, bo mamy tutaj dużo sojuszników. O, marmur. Żywność jaka? Myśliwi i plantatorzy. Dobra. Myśliwi, plantatorzy, ok. Warsztat kamieniarski, rzeźbiarska, e, pracownia, Dionizos, Hefajstos. No spoko. To raczej szybko będziemy mogli zrobić. W takim razie. O, myślę, że tutaj możemy zrobić. Tutaj czy tutaj dzielnicę elit. Tutaj zrobimy dzielnicę elit, bo jest troszkę więcej miejsca. A tutaj zrobimy dzielnicę zwykłą mieszkalną. Bo nam tutaj dużo miejsca nie potrzeba. Będziemy robić tu jeszcze przemysł i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Chociaż... Nie, jest podobna... Podobna e, ilość terenu, a tutaj się chyba nam bardziej opłaci, bo mamy tutaj już od razu żywność w okolicy. No to tutaj zrobimy w takim razie e, dzielnicę mieszkalną. sześć, siedem, osiem. E, wróć. Tutaj najdalej może być e, siedem, o, osiem, dobra. O, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Opa. Świetnie. Dobra. A tutaj oczywiście agorę. Zbudujemy w ten sposób. Tutaj zrobimy spichlerze i inne gunfo. Może trochę odstępu. Nawet te, te cztery kratki. Dobra. Okej. Jakiś szpital tutaj może być. O, tutaj nawet usuniemy ten domek.
Pałacyk, pałacyk, pałacyk zrobimy sobie gdzieś... Nie wiem, gdzieś tu nawet. Chociaż oni będą płynąć do nas? Prawdopodobnie będą do nas płynąć, więc zrobimy to w głębi kontynentu. O, jakoś tu będzie ok chyba. Przy skałach. O, coś takiego możemy zrobić. O, dobra. O, w ten sposób. Przy okazji ten punkt naprawczy będzie obejmował o, kamienio-, kamieniarzy. Tutaj musimy miejsce jednak zostawić. Resztę miejsca musimy zostawić. Albo w ogóle to też powinniśmy zostawić dla gdzie indziej. Tak. Bo to jest bardzo niefajne. Tera. Apatyczna, duża, naprawdę ma dużo siły militarnej. Dobra, to w takim razie zrobimy sobie spichlerz myśliwych. Myślę, że tak za czterech na początek wystarczy. A więcej nie ma sensu robić chyba, bo, e, bo nam po prostu zabraknie świniaków. Są jeszcze leonki, które też będziemy zabijać oczywiście. Dobra, dystrybucja żywności.
Jestem Dionizos, Bóg wina.
Tak, tak, panie Bogu wina, spokojnie zrobimy ciebie.
Oddaj mi popłoch, a winorośle będą łamać się pod ciężarem owocu.
Dobra, my tutaj zrobimy w takim razie sobie taką małą dzielnicę kamieniarzy. Klik, klik, klik. Opa, to wystarczy raczej na nasze drobne potrzeby. Bo zbudujemy sobie świątynię. Czy to Dionisosa, czy Hefajstosa, to ona będzie bardzo mało wymagała marmuru, więc to nie jest problem. Dobra, yy, dalej. Mamy... Co mamy, co mamy? Musimy zbudować sobie mykeny. Tak, zbudujemy sobie mykeny. Tutaj połączymy to wszystko oczywiście w ten sposób. I to z tym również. Opa. Opa. Dobra. I mykeny, e, port z Myken może już zacząć kupować runo. A brązu chyba nie. Nie, brązu nie potrzebuję. Nie, będziemy potrzebować brązu na rzeźby. Potrzebujemy dwóch rzeźb, czyli osiem brązu. Jeszcze drewno by się przydało, ale
Nowe miasto, nowy dom, być może nowa praca.
No tak.
Fortuna uśmiecha się tobie.
Zapomniałem o punkcie do pracy tutaj. I to nas trochę kosztowało. Magazyn pełny żywności. No dobra, tak czy inaczej będziemy kończyć powoli odcinek, bo już mamy trochę czasu za nami, tylko jeszcze zbudujemy oliwki. Jakoś tyle wystarczy. No dobra, to tu kończymy odcinek. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie!